Manko, widzowie!
Manko, widzowie! Dzisiaj testujemy fasolki różnego smaku, które...
Mogę pierwsza? Ale nie, to się najpierw losuje.
A no, dobra, dobra, ale mamy tutaj chusteczki do żygania, do zsrania.
Jaki kolor? Do żygania.
Dobra, ja pierwszy losuję.
Jaki masz kolor? Zielony.
Zielony, czyli?
Bierzesz i mówisz, czy jest dobre, czy nie. To.
Zielony.
I jak coś, to masz do wypluwania, bo to jest czasem ohydne. Chuchy mi w twarz. Masz to dobre, teraz ja. Dobre to jest.
Ej, w sumie?
Mam biały, czyli mogę mieć kostkę lodu albo mydło. To i to jest dla mnie chyba dobre. Bo ja jeszcze czasami źle mydło. No dobra. To jest kostka lodu.
Dobra, teraz ja.
Żółty.
Żółty. Dobry jest?
To nie. To może być...
Siku albo cytryna.
Tak, siku albo cytryna. Nie, siku albo ten arbuz. Jaki arbuz? To takie duże z takimi dziurkami.
Testujemy!
Ananas. Może też być.
Ble. O Jezus! Nie chcecie tego poczuć. Ble. Jezus Maria. Wodę przynieś. Ja przyniosę, a ty losuj. Ty losuj.
Czerwony.
I co, jaki masz smak?
Dobry.
Jaki? Jak smakuje?
Miałam czerwony albo zgniły bandaż, albo truskawka. Mam truskawkę.
Dobra, to ja teraz losuję. Jaki jest? Dobra, to jest jakiś po linii.
Czerwony.
Czerwony, dobry jest?
Albo zgniła krew, albo znaczy zgniły bandaż, albo ten. Albo truskawka. Ja miałam truskawkę teraz. Ogłaszam, zgniły bandaż jest okropny. Gryź to.
Już to poczułem.
Teraz ja. Brązowy.
Dobra.
To może być kola albo gówno.
<laughs> Gówno. A jaki wylosowałeś? Dobra, takie. Proszę, żeby to było gówno. Tu mamy wodę! Tu jest woda! Tu jest woda! Tu jest woda! Szybko ratuj się!
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra, zaraz ja. Proszę, żeby był coś dobrego.
Kabanosica jedna.
Żeby było coś dobrego.
Jeszcze raz, bo to już miałaś. Gówno może być.
Mhm. Gówno muszę. Muszę zjeść gówno. A czekaj, nie. To jest jakieś inne. A to jest zielone? Ja już zielone to jest to. To też jest na skraju. Czerwone. Gówno. Dobra, to czekaj. Wylosujemy coś fajnego. Jak wylosujemy coś fajnego. O, dobra, gdzie?
Jaki dziwny patyk.
Nie, nie rób tak. Nie, nie znalazłem tego. Dobra. Co, wiesz, co to jest?
Mhm.
A jak smakuje?
Szampon okropny, zgniły. Lub ten. Lub kostka lodu pyszna.
Dobra. Ja tu się.
A mi najbardziej z tego wszystkiego smakuje papier.
O! Jezus Maria, uratowałem się.
Piła ja!
Ja muszę gówno zjeść. Dobra, to jest ostatnia runda. To jest ostatnia runda.
Dobra,
Dobra, jak wylosuję albo żółte. Nie, żółte już miałem. Ja wiem, co muszę. Albo kola, albo gówno, ale wiem, co to jest. Gówno.
No dobra, to wszystko.
Jezus Maria, to było gówno. Czekaj, ratuj się!
Jest, ja pierdo.
Jezus Maria. Boże. No to koniec, papa. Pa, pożegnaj się.